Hej, hej, cześć, siemka, witam was. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę od Łukasza Musioła. Zanim zaczniemy, to polecam oczywiście jego kanał. Fajne filmy kręci. Dba o karty. Bardzo.
Chyba najbardziej dba o karty.
No, to jest dużym plusem.
Co tam mamy?
Tu mamy gratiski.
Gratis.
E, niemiecką gazetę. E, niemiecką gazetę, którą sobie, e, którą sobie otworzymy no, na odcinkach niemieckich gazet, prasy niemieckiej.
Tak, zrobimy taki odcineczek z gazetkami niemieckimi.
Będziemy ich sobie otwierać.
Tam kilka mamy, nie za dużo.
Widzę, że tam są jakieś FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć.
Weź palce.
No jak widzicie, on nawet bazówki daje do foliek, więc bardzo dba, jak już mówiłem.
Kopenhaga.
To jest drużyna, której FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć polskiej nie ma.
Tak, to są pewnie nordyckie numerki kart.
No.
A to co to jest? Rosenborg.
Tego też nie ma? Nie, nie ma. I
Malmö.
Double Trouble też tego nie ma. Dziękuję. Dzięki. To się świeci, trochę się nie świeci, trochę się świeci.
Świeci się, świeci się. Daj, wsadzimy tutaj sobie.
Trzymaj wstać. Piękna karteczka.
No to ładnie.
Malmö. Malmö jest w oryginalnej edycji.
A tu chyba ma inne numerki.
A nie, nie ma. Nie, jest. Nie wiem. Nie pamiętam coś.
Inne, inne numerki ma poprzestawiane, dlatego też tak.
Wiem, wiem. Ma inne, na pewno ma. Tak, ma inne. Zauważyłem.
To jest Rosenborg. Z tego co kojarzę, to dawno temu Legia z nimi grała, Warszawa. Chyba jako jedyna polska drużyna.
Trzeba już dokładnie, trzeba już delikatniej ucinać to. Jeszcze na dole trzeba.
Dobra, nożyczki oddaj.
Tak, i tu będą fajne karty. Zacznijmy od tych bazowych.
Tak, to jest uzupełnianie Champions League piętnaście szesnaście.
Już mamy prawie komplet.
Połóż na ziemi.
Brakuje nam bazówki, już mamy wszystkie, nie? Tak, bazówki już mamy na pewno wszystkie.
Ja trzymamy, zobaczymy, to wiesz, zawsze można gdzieś się my, myrdnąć.
Pomylić. Tak jak sobie się to często zdarza. Dobra.
No pokażesz coś?
Dobra, mamy zawodnik meczu.
Fajna karteczka.
Mhm.
Taliska. Hesse. Komplet, komplet Realu. O, kot chodzi. Kot otworzył drzwi. Schneiderlin. To tego już na pewno mamy, pamiętam.
Krondelis z Sewilli.
Tego nie mamy. Tego też nie, tego nie mamy. Showa też nie mamy.
Nie mamy, nie mamy, nie mamy.
I Banegę już mamy.
A nie wiem, może mam.
Banegę już mamy od Piotrka.
Piotrka.
Mhm, dokładnie. O i ta karteczka. Wylosowałem ją ostatnio w saszetce.
Piękna.
Mhm.
Brąz hazardzik.
Teraz jest szał.
Tak jest, bo to będzie.
Idź już po album może. Trzeba od razu to wsadzić przecież.
Kocie, gdzieś ty uciekł? Gdzieś ty, kocie, uciekł?
Dokładnie. Widzicie, że to jest Hazard, złota limitka. Najbardziej chyba dwie pożądane złote limitki to Hazard i Ozil.
A, żeby nie było, że nie ma kompletu, to postaw z, lew- z prawej strony złotą. To jest prawa strona, a może być, no. Tak.
No i to by było na tyle.
Tyle.
Oj.
Kolejny komplecik limitek.
Zapraszam do odcinka z tej gazetki, będziemy otwierać. Nie wiem jeszcze kiedy.
Jakaś tam porządna limitka jest. Nie zaglądamy nawet, bo to ma być niespodzianka.
No.
I dzięki, Łukasz.
Dzięki. To by,
Jeszcze porozmawiamy na pewno, bo rozmowy z tobą są superowe.
to by było na tyle. Do zobaczenia kolejnym razem.
I pozdrawiamy.
Narka, pa i cześć.